Jesteśmy S, M, A, R, T. Sprytny nauczyciel w dwudziestym pierwszym wieku wie, że w każdym młodym człowieku drzemie spory potencjał, wiele możliwości, więc daje ujście swej kreatywności. I przy pomocy technologii czaru nauka nabiera innego wymiaru. Mobilny jest każdy z nas i szanujemy swój czas. Smartfony mądrze użytkujemy, żadnej minuty nie marnujemy. Zamiast się nudzić w czasie czekania, my rozwijamy zainteresowania. A gdy, a droga do domu szybko umyka, gdy nowe słowa płyną z głośnika. Aktywnie spędzamy czas ze smartfonem w szkole i w domu i poza domem. Dzięki komputerom i smartfonom uczymy się, szukamy inspiracji, tworzymy i inspirujemy innych. Jesteśmy rozsądni, potrafimy mądrze korzystać z nowoczesnych technologii, kontaktujemy się z kolegami, dzielimy się doświadczeniami, wiemy, jak szukać potrzebnych informacji i jak dokonać rezerwacji. I sprawia nam sporo satysfakcji prezentowanie naszych umiejętności w akcji. Jesteśmy także technologicznie zakręceni i korzystamy z nowoczesnych technologii, by poznać kolegów z drugiej części Ziemi. Bo do ćwiczenia angielskiego języka najlepiej mieć kolegę Anglika. Korzystanie z technologii to sztuka, lecz dzięki niej ciekawsze życie i łatwiejsza nauka.